Cache la vérité.
Paryż, stolica romantyzmu, sztuki i stylu. Teraz możesz go odkryć z biurem podróży Oskar w wersji City Breaka samolotem. Szybko, wygodnie i intensywnie. W programie artystyczny Montmartre, kultowa bazylika Sacré-Cœur, plac malarzy i słynny Moulin Rouge. Nie zabraknie też Luwru, Opery Garnier, Łuku Triumfalnego i spaceru reprezentacyjną aleją Champs-Élysées. W kolejnych dniach poczujemy klimat dzielnicy łacińskiej z Sorboną, Panteonem i ogrodami luksemburskimi. Zajrzymy do katedry Notre Dame i przejdziemy przez pole marsowe aż pod ikonę miasta, wieżę Eiffla. Taki wypad nie mógłby się też obejść bez rejsu po Sekwanie, który jest idealnym sposobem, by zobaczyć Paryż z innej perspektywy. W opcji pięciodniowej dzień wolny możesz spędzić na zwiedzaniu Wersalu czy też bajkowego Disneylandu. Możesz też wybrać wieczór francuski lub pokaz w Moulin Rouge. Program realizujemy z wylotami z największych lotnisk w Polsce. Szybki przelot i noclegi w hotelu trzy- lub czterogwiazdkowym to świetny sposób, by poznać Paryż bez zbędnego pośpiechu, ale z maksymalną intensywnością. Biuro Podróży Oskar. Spełniamy marzenia o idealnej podróży.
Endroit, je m'enfuirai.